Witam widza bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i to spontanicznym. Niedawno byliśmy na kiełbaskach u Norberta w jego Żuku, a komentarze zasypaliście informacjami o tym, że Nyska w Krakowie. No i ja dzisiaj przypadkowo, no może nie przypadkowo, celowo byłem w Rzeszowie robić rolki do Donera i podczas tej wizyty dowiedziałem się, że w Rzeszowie też mają Nyskę. I właśnie pod nią jesteśmy. Polska kiełbasa dla ludu. Tak się tutaj to ogłasza. My chcemy sprawdzić, gdzie najlepsza jest kiełbasa. Proszę, nawet się rymowanie tutaj samo wkrada. E, więc jeżeli jesteście ciekawi, gdzie najlepszą kiełbasę z samochodu serwują, tak samo jak ja, to zapraszam na odcinek. Proszę pana, nie ukrywam, że zrobiłem wstępny research, więc wiem, co jest w propozycjach. E, chciałbym ten zestaw P R L-owski, bo on mi chyba da pełny przegląd tego, co jest do zaoferowania. Świetnie.
Tak jest.
E, jak długo pan działa w ogóle?
dziesięć lat.
dziesięć lat. W tym samym miejscu.
Nie, w tym miejscu od czterech lat.
Nie w tym miejscu. Ok?
Wcześniej stało to na akademikach.
Ok? W sensie to stało na akademikach.
E, no i tak, Nysa tak.
Ten sam.
Jeździłem tym na akademiki i tam stałem i przez y, parę miesięcy próbowałem y, wjechać tym na rynek w Rzeszowie, y, no ale się nie udało.
Ok? Teraz już jest unieruchomiona całkiem.
Nie, uruchomiona jest, może jeździć dalej, oczywiście, dalej to jak trzeba, to może pojechać, yy, ale na razie staram się to w tym miejscu, na uboczu trochę Rzeszowa.
Czyli to może, to, to jest dalej food truck, można powiedzieć. Ok? Ale co, klienci pewnie są ci, którzy już znają od dziesięciu lat, to jest kupa czasu na rynku.
Tak, od dziesięciu lat jest już, że tak powiem, klientów już stałych, że tak, którzy przyjeżdżają cały czas w sezonie i też to otwarte jest tylko jak jest ciepło, co nie? Czyli otwieram to albo od marca, albo teraz otworzę go dopiero od maja.
Ok? Mhm.
No i to póki będzie pogoda taka w miarę, że będzie można siąść i zjeść w miarę w spokoju i żeby było chociaż troszkę ciepło, to smażę cały czas, nie?
Mhm. Smażę cały czas. Super.
Staram się to utrzymać, nie? Polską kiełbasę dla ludu.
Ja lubię mocniej wysmażoną, taką wytopioną, więc taką bym poprosił w tym zestawie. No nic, poczekamy sobie, a przy okazji... Nic przy okazji. No i mamy to. Piękna, wielka, wysmażona na świeżo, dopiero co kiełbasa. Nie wiem, ile nagrałem z tego, jak sobie rozmawialiśmy w międzyczasie, no bo proces smażenia kiełbasy do takiego eleganckiego, o jaki poprosiłem zresztą, bo już wiecie z filmu od Norberta z Żuczka, że lubię wysmażoną kiełbasę. Tutaj postanowiłem poczekać i zjeść taką, jaką lubię najbardziej. No, kiełbasa jest niezmienna od dziesięciu lat, więc rzeszowski klasyk. Chętnie tego spróbuję. Zestaw. Zestaw to bułeczka, też przygrillowana i też nie byle jaka, jak mówi nam tutaj właściciel, bo tradycyjną metodą wypiekana bez sztucznych spulchniaczy, taka ma być perelowska, polska, tak jak i zresztą ta kiełbasa. Zestaw z orężadą, ogórkiem, musztardą, keczupem, chrzanem i cebulką prażoną, to jest trzydzieści pięć złotych tutaj. Ale nie cena tu istotna jest, a smak, bo nie po to jechaliśmy tyle kilometrów, żeby nie spróbować i nie po to jechaliśmy, żeby na cokolwiek narzekać. No przynajmniej mam nadzieję, że nie dostaniemy zaraz żadnego powodu. Keczup, musztarda, chrzan za chwilkę.
Hmm. Moi mili, co wam mogę powiedzieć o tej kiełbasce oprócz tego, że no smakuje mi po prostu. Jest to dobra kiełbasa, mięsista, treściwa. Czuć jej strukturę. Jak widzicie, jest to taka faktycznie przemielona nie, najcieńsz-, nie na najcieńszym oczku. Mi smakuje, pasuje mi też ten klimat. Siedzimy na świeżym powietrzu, zajadamy świeżą kiełbasę z niezłymi dodatkami, ketchup, musztarda, prymat, do tego kleks chrzanu, a ogóreczek, bo ten może być istotny. Twardy, lekko kwaśny. Ja lubię bardziej przykwaszone. Lubię też, kiedy intensywniej wybija się gdzieś ten czosnek z marynaty. Ale poprawny ogórek. No co ja mogę powiedzieć o ogórku kiszonym więcej niż to, że pasuje do tej kiełbasy jak ulał. Najmniej pasuje mi w sumie chyba tutaj ta cebulka prażona. Tak się podawało dawniej, że z cebulką prażoną za P R L-u podawali. Natomiast pozostałe dodatki i sama kiełbasa jak najbardziej w punkt. Czy za tę cenę chcielibyście ją zjeść? Myślę, że jeżeli będziecie w okolicy, to nie macie wielu alternatyw, bo trafiliśmy tutaj na prawdopodobnie jedyne takie miejsce, gdzie można zgrillowaną kiełbasę w Rzeszowie zjeść. Jeżeli macie życzenie wydać sobie na taki zestaw trzydzieści pięć złotych, to ja polecam, bo mi smakuje. A orężada? Ta podobno też ma smakować tak jak wtedy. No ja, jak wiecie, osiem trzy rocznik, jeszcze ten smak i ślady pamięciowe po nim mam, więc próbując tego Norberta mówiłem, że jest bardzo podobna. Ta jest chyba nawet jeszcze faktycznie podobniejsza. No musielibyście spróbować, porównać, ale jest to faktycznie smak białej orężady. No ja białą, czerwoną lubiłem mniej, choć tu mają smak identyczny. To tylko przyszłość po P R L-owska postanowiła mi zrobić takiego psikusa w mózgu i powiedzieć o tym, że inaczej smakowały one dawniej. Faktycznie niezależnie od koloru miały smak niemal identyczny albo identyczny, landrynkowy, słodki, pyszny. Więc jeżeli znowu jesteście gdzieś tutaj, na bardziej wschodnich kresach naszego pięknego kraju i macie ochotę wrócić sobie na taką sentymentalną chwilkę, gdzieś właśnie na giełdę samochodową, bo mało tego, że to jest jeszcze taki nieduży komis samochodowy, więc można poczuć klimat lat osiemdziesiątych, późnych, wczesnych dziewięćdziesiątych, giełda, kiełbasa z Nysy, wy, orężada i pięknie spełniona, spędzona chwila. Eee, my to kończymy sobie tu i spotkamy się za chwil parę. Daleko stąd. Będzie z dwieście kilometrów niecałe, sto kilkadziesiąt kilometrów, no bo w Krakowie. Akurat zastanie nas zmrok w międzyczasie, bo tam od dziewiętnastej dopiero, ale do trzeciej w nocy serwują podobne i mając jeszcze świeżo w pamięci ten smak, zaznaczam, całkiem dobry. A za dobre się płaci, to porównamy i zobaczymy, w którą stronę z Tarnowa warto wyruszyć, bo to praktycznie te same kilometry. Czy może zostajemy w Tarnowie, w Nysce, u Norberta i jemy lokalnie. Hmm.
I lądujemy w Krakowie w sam raz, żeby obejrzeć zachód słońca nad Wisłą i dać jeszcze chwilę czasu panom z Nyski, żeby rozpalili ognie, bo od dziewiętnastej pracują, jest chwila po dziewiętnastej. Otwarty jest jeszcze Good Loot. My na Nadwiślańskiej właśnie nad tym zachodzącym słońcem, nad rzeką, e, takiego loda sobie z Good Loda. E, to wam mogę zdradzić, nie będę go recenzował, to sieciówka, każdy chyba ją zna. E, z rzeczy ciekawych to to, że mają lody bez cukru na przykład. E, I dlatego właśnie postanowiliśmy się tu zaczynać, zatrzymać, plus dla tego pięknego anturażu. E, natomiast my widzimy się już w Krakowie, ale nie tu, tylko pod halą targową, bo tam zaparkowała Nyska i się rozgrzewa, a my dotrzemy do niej za moment. Także witaj, mój gastronomiczny pamiętniczku. Podjęliśmy spontaniczną decyzję, że odwiedzimy jeszcze jednak jeden lokal po drodze, a konkretnie to, że odwiedzimy Salta House. A to dlatego, że słyszałem, że jest tutaj legendarna zupa rybna i bardzo dobre steki. Ja się nie znam szczególnie na stekach, ale skoro gdzieś są bardzo dobre, to się chętnie poznam w takim miejscu, a słyszałem dużo dobrego o tym miejscu. I po prostu jak już tak zaczęliśmy o tym rozmawiać, to doszliśmy do wniosku, że dlaczego by nie, skoro jest taki okres, w którym warto być na tak, to jestem na tak i wpadliśmy tutaj po prostu, e, spróbujemy tej zupy rybnej i spróbujemy steków. E, zamówiliśmy kilka dodatków, kilka sosów. Ja jestem bardzo ciekawy. <laughs> Kocham takie życie. Chętnie tego spróbuję dla Was. Dajcie znać, czy tu byliście w ogóle, jak Wam, jeżeli chodzi o lokal, to robi wrażenie. Bardzo fajny wystrój, bardzo mocna kawa, to tak a propos, bo spróbowałem już. I natomiast jeśli chodzi o wystrój lokalu, bardzo nowoczesny, bardzo dużo zieleni, przyjemna atmosfera, dużo neonów, dużo fajnego światła. Mnie podoba się tutaj bardzo. Mam nadzieję, że będzie mi się równie bardzo podobało smakowo i tego nie mogę się już doczekać. Są duże oczekiwania, bo dużo, jak już mówiłem, dobrego mi powiedziano. Jeżeli nie możecie się doczekać, tak samo jak ja, to świetnie, zaraz coś wjedzie pysznego, mam nadzieję. Zaczniemy pewnie, aha, jeszcze zamówiliśmy tatara, bo jego też się uczę. To dla tych, którzy o tatarze pisali w komentarzach dużo, właśnie ostatnio się go uczę, żeby móc się wypowiedzieć rzeczowo coraz bardziej. No, nie kumam dalej fenomenu, ale rozumiem, że może bardzo smakować. Natomiast czekamy na swojego tutaj w Salta, no a potem zupa, no a potem steki, no a potem oczywiście jeszcze obiecane kiełbasy. No tak się ta przygoda zmieniła, miał być tylko i wyłącznie kiełbasiany odcinek, no ale w sumie taki stek, to też mięso, to to się łączy. I pojawia się pierwszy rzeczony tatar z argentyńskiej wołowiny, już wymieszany z piklem, z masełkiem podany. Do tego autorskie pieczywo. Jest focaccia i jest żytnie pieczywo też. U, tutaj jasne, tutaj nieco ciemniejsze, pewnie nieco zdrowsze. Mm, wygląda pięknie. Pachnie zakwasowo zarówno jedno i drugie, no ale ja zacznę od białego i zacznę od spróbowania. Wyciągnę tylko ten chips tutaj na bok. Kurczę, taka elegancka knajpa, ja w kapturze w ogóle wpadłem elegancko. Ludzie siedzą w marynarkach, my tu pyk. No ale cóż, no, nie było to w planach. Zresztą jaka to różnica? Z szacunkiem podchodzę do jedzenia. Najpierw spróbuję samego mięsa z piklem już przedtem wmieszanym.
Tutaj pierwszy raz, odkąd próbuję, ta siekana na bank. Zupełnie inna struktura mięsa. Pyszne to jest. Pikiel pieprzu, grubo takiego świeżo mielonego pieprzu też jest sporo. Ciężko porównać do czegokolwiek innego. Nie, żebym się zakochał tak, że już będę teraz fanem tatara na wieki wieków amen, ale rozumiem, że może to... Mm, może to bardzo smakować. Mm. Jest tu jeszcze jakaś specjalna oliwa i ten serek. Ja spróbuję sobie takiego miksu dodatkowego. O, to tego grzybka też zabieram. Mm. Bardzo dobre to jest. Mm. Okej. pięćdziesiąt jeden złotych chyba. No to to jest, nie wiem, ja się nie znam na tatarach, ale nikt, żaden z nich do tej pory, a zjadłem już z pięć? Z pięć zjedliśmy? No, to z pięć zjedliśmy i nawet jadłem, jadłem z Wagyu tatara w y, Muro w Rzeszowie, poza kamerami, bez porównania. Tamto, to, tamto powiedziałbym, że jest minimalnie lepsze niż to, co jadłem w Różanej za trzydzieści trzy złote. Zastanawiałem się, czy jak będę próbował tego siekanego, czy on nie będzie taki, że będzie mi gdzieś się, nie wiem, wbijał między zęby czy coś, ale to absolutnie się tak nie dzieje. Troszeczkę konsystencja jak łosoś wędzony. Coś takiego, że on po prostu zgniatany zębami pęka w takim soczysty, ale kurczę, nie spodziewałem się tak, może fajnie smakować surowe mięso. Dobra, bardzo dobre, fajna przystawka. Musiałem spojrzeć, jak to się nazywa, Salta. Salta to jest póki co najlepszy tatar, jaki jadłem. Przerywamy, przerywamy program. Przerywamy program. Specjalne doniesienie. Teraz zrozumiałem, to masełko, z czymkolwiek ono jest, na chlebie, jednym albo drugim, nie ma znaczenia, czy focaccia, czy to wybuchu mi ślinianki. Z tym, Jezus, jakie połączenie smaków, nie wiem, co w tym jest. Teraz rozumiem fenomen, że tak, no to tylko, że trzeba było właśnie połączyć to wszystko. Ja nie wiedziałem, że trzeba. To masełko, na moje ryzyko, ja się nie znam na tatarach, ale mam w tym momencie ślinotok. Pyszne. Połączenie tego wszystkiego naraz. U, e, dobrze, więc mój ulubiony tatar jest w Salta House w Krakowie na ulicy Starowiślnej. Znajdziecie sobie.
Nadwiślańska.
Nadwiślańska, nie Starowiślna, Nadwiślańska. Nadwiślańska, nie Starowiślna. Bardzo dobre. Jezu, jakie to było dobre. Ciekawy jestem, co dalej. Ty, no zaraz będzie jeszcze smażone mięso. To było surowe i było pyszne. Zaraz będzie smażone. <laughs> Łyczek kawki. Pięknie jest. To, co się wydarzyło przed chwilą, jak ja się cieszę, że zacząłem robić ten program w ogóle, bo to pozwala mi dzięki Wam, także bardzo Wam dziękuję, że jesteście, bo dzięki Wam mogę sobie odwiedzać takie miejsca, próbować takich wspaniałych rzeczy. Teraz mam zupę rybną, tą legendarną, przynajmniej tego nie słyszałem, że jest wyborna. Do tego jest serwowana z focaccią, taką grillowaną focaccią i dwoma sosami aioli, czyli taki czosnkowy sos popularny z południowej Francji i drugi, nie pamiętam jak się nazywa, nie znam tej nazwy, jakaś Carissa.
Harissa. Harissa.
Harissa, o, i drugi to jest harissa.
Paprykowy chyba. Mocno? Pomidorowy? Nie wiem. Zaraz go spróbujemy, harissa. I mamy taką focaccię. I mamy tę zupę rybną. Ona na bazie dużej ilości pomidorów, cebuli, czosnku. Na zawartość rybna to jest dorsz i sandacz. Spróbujmy najpierw samej zupki, tak jak jest. Mm, kurczę, tu fanem nie zostanę, w sensie nie, nie urzekła mnie przynajmniej w tych pierwszych łyżeczkach. Kwaskowata, mocno rybna, ale nie w ten taki cudny sposób. Dodatki? Sosy, tak, może właśnie, może, może, może właśnie, może po to są te dodatki. Może to jest jak z tatarem, spróbujmy tak, bo sama nie, ale dam, no może nie całość. Spróbuję tutaj na kawałku na razie sobie tak z tą pastą to wymieszać. Czy tak się to robi? No, tak się dodaje tą zupę, tą pastę do zupy? Mam nadzieję, że tak. Nie wygląda to teraz zbyt estetycznie, ale może smakowo jest dużo lepiej. Ale dalej. Nie zostanę wielkim fanem tej zupy. Może po prostu nie moje smaki. Może jak łosoś smakuje. Nie łosoś tu miał być? Sandacz? Łosoś i dorsz. No. Mówię o sandaczu, źle zapamiętałem, ale dobrze rozpoznałem smak. Zdecydowanie łososiek. A oprócz łososia jest tu też też dorsz. Zaraz tam to też wrzucę na drugą stronę i spróbuję. Mm. Rybka pyszna. Fajnie przygotowana, mimo tego, że jest w zupie. To się nie rozpada już tutaj, tylko taka jest mięsista, ale bardzo delikatna. Smaku ma mnóstwo. Jakby od razu, no, łososia no, nie trudno rozpoznać, dobra, nie trzeba być wielkim znawcą, ale dorsz też jest dosyć charakterystyczny, w sensie bardziej w konsystencji, bo tak, ja, ja uwielbiam zresztą dorsza, moja ulubiona ryba. Kurczę, ale fanem zupy rybnej nie zostanę. Może po prostu, nie wiem, jadłem kilka razy w życiu zupę rybną, żadna mnie nie urzekła. O tej słyszałem, że jest legendarna, więc wychodzi na to, że po prostu zupy rybne to nie są takie smaki, które mnie urzekną. Może trochę jak tatar. Tam to było pyszne. To jest smaczne, ale no nie wiem, niekoniecznie do powtórzenia dla mnie. Myślę, że wiele osób może, jeżeli faktycznie to są ich smaki, się roz, rozsmakować. Ja się nie rozsmakowuję, czekam na mięso, na steka, na... Co my to wzięliśmy? Antrykot? Antrykot. Wpuścić chamstwo na salony. W sensie nie miałem pojęcia, bo zapytałem pana kelnera i pan kelner mi po prostu powiedział. Prawidłową metodą może być, a właściwie jest, dodanie dodatków, które dostaliśmy, czyli tych sosów osobno. Ja spróbowałem sobie, pan powiedział, że jest ostre, ja lubię podostawać ostre. Spróbowałem tego, jak on się nazywa?
Harissa.
Harissa. Spróbowałem tego sosu harissa. Jest ostry, troszeczkę pali, w sensie jakby sam, ale rozmieszany. Wiem, że na pewno doda smaku tej zupie i to całe mnóstwo, bo jak koncentrat różnych smaków był.
Znacznie smaczniejsza, żałuję, że nie zrobiłem tego na początku. Trochę już zmarnowany potencjał, bo gdzieś tam z tyłu głowy jest, że już nie mój smak, nie do końca. I dalej, nie rozwaliło mnie to, ale znacznie smaczniejsze, gdybym się na to natknął w taki sposób od początku. Tak proponuję wymieszać i wtedy próbować, albo delikatnie tylko spróbować, a nie zjeść pół. Mm. Natomiast dalej, ja w ogóle wolę drugie dania niż zupy i tak. Natomiast ryba jest wybitna w środku. Tę rybę, na to, tę rybę warto łowić z tej zupy. Mm. Mam mięsisty dorsz. Teraz mięsiste mięso. Pragnę. Nie chcę przerywać Adamowi jedzenia. O focacci nie powiedziałem, bo robią ją tu sami. Naprawdę pyszna. Mięsista taka, mm, gęste ciasto, przysmażone. Fajne dodateczki do zupy, dużo lepsze niż zupa dla mnie. I wkładka do zupy, mm, szczególnie wartościowa ta rybka. Dodatki, ale chyba ja po prostu nie jestem fanem zupy rybnej. Ale żeśmy się nagrywali, przepięknie to <laughs> wygląda. Możliwe, że już będę jadł zimnego, australijskiego steka z wołowiny Black Angus. Magia kamery zadziałała, to muszę wam powiedzieć szczerze, żeby później nie było niedopowiedzeń. Dostaliśmy te steki, ale ekstra od szefa. Mamy dostać jeszcze do spróbowania argentyńskiego steka. Wołowiny argentyńskiej będziemy mogli spróbować. Na razie spróbujmy australijskiej. Tak jak mówię, ja like, ale uuu, jak to się pięknie kroi. A jak to pięknie wygląda, już wam pokazuję, proszę bardzo. Zamówiliśmy wypieczone na medium well. Tutaj mamy sól grubą. Myślę, że wypada delikatnie w ten sposób. Jest lepszy niż boczek. Jadłem steka, próbowałem właściwie steka kilka razy, ale to tak od kogoś pyszne. Naprawdę to jest bardzo smaczne. Warto było. Dziękuję, Adam, że wpadłeś na ten genialny pomysł, żebyśmy tutaj weszli. Świetny, świetny pomysł. Pyszny stek. No, nieczęsto na tym kanale pojawiają się takie rzeczy, ale jako że się pojawiają, to się bardzo cieszę. Polecam, jeżeli będziecie mieli ochotę na coś takiego fancy, na coś takiego wyjątkowo smacznego, no to mm, warzywka jeszcze do tego wszystkiego mamy. Pozwolę sobie tutaj dołożyć. Zamówiłem ziemniaczki z truflą. Jest tutaj taki kawałeczek tej oto czarnej trufli, jakże rzadkiego grzyba, którego smak znam właściwie tylko z olei różnych oliw. Mm.
I tutaj mamy antrykot Campo medium well.
Dziękujemy bardzo. Jak sami widzieliście w międzyczasie, kiedy próbowałem ziemniaczków, no pire ziemniaczane, pyszne, maślane, ze smakiem trufli, która pojawiła się jako dodatek na górze do takiego mięska w sam raz. Antrykot Campo z Argentyny pojawił się na kolejnej desce, tłuściutki. E, tutaj mamy jeszcze brokuł z czosnkiem, dziki brokuł, dokładnie rzecz biorąc. Pozwolę sobie tutaj przełożyć sztę. Wezmę jeszcze kilka warzyw. O! Tutaj mamy, to, tu mamy też ten brokuł, więc wezmę sobie taki, proszę bardzo, cukinii, kawałeczek z, rozma- z gałązką rozmarynu, no rozmaryn odłożę na bok, choć on pasuje. Kawałeczek papryki to jako dodatek. I opa! Może na tej desce, bo pięknie to wygląda. Zróbmy mu po prostu krzywdę od razu na pół.
Takie jak chcieliśmy.
Tak jak chcieliśmy. Jakie to jest soczyste. Ja sobie pozwolę od razu tą połówkę zabrać i póki jeszcze taka, jaka jest gorąca, buch tutaj z boku. Jezu, jak to, jak to pracuje w ogóle, ona się zgniata niemal do samego talerza i zaraz wraca do samej góry. Pachnie dymnie. Mm. Zupełnie inny. Tutaj bardziej czuć strukturę, jakby grubsze włókna mięśniowe, ale ilość tego umamicznego smaku mięsnego, jakbyście zjedli, nie wiem, koncentrat z gulaszu, nie wiem jak to określić. Przepyszne to jest. Już rozumiem fanów steków. Czysta, pierwotna przyjemność, jak kawałek wyrwanego po prostu wołu na, na, na ogniu żywym przypalonego, takim pierwotne, to jest tą strukturę mięsa czuć tak bardzo wyraźnie. Tutaj takie przerosty tłuszczowe grubsze, ale sam ten tłuszcz, on też jakby dodatkowo jeszcze rozgryziony, podbija ten smak, no przepyszne, to jest warzywek, spróbujmy. Miejsca jak to, nie bez powodu zyskują, są popularne, może nie zyskują popularność, chociaż pewnie też zyskują popularność. Pysznie, pysznie.
Szybko tylko zapytam, czy w porządku?
Bardzo w porządku.
Smażenia?
Super, super, prze, prze, przekruchutkie, przesoczyste jednocześnie. Wybitne. Ja jestem laikiem, ale to, co wam mogę powiedzieć, to czy mi smakuje. A szczerze, tego rodzaju mięsa jeszcze w ustach nie miałem. Może czas zacząć po prostu chodzić po tego rodzaju <laughs> miejscach częściej i okaże się, że znajdziemy smaki jeszcze wybitniejsze. No, przepyszna wołowina. Ja lubię wołowinę, no ale w takiej formie jeszcze jej nie kosztowałem. Ja tak nie bywam w takich miejscach, że nawet nie wiem, co jem, ale wiem, że jest... No.
Jeszcze chimichurri. To z Argentyny bodajże pochodzi też, tak? Chimichurri to jak z Argentyny, to dajmy na ten argentyński stek. Tego chimichurri. Do tego mamy jeszcze masło ziołowe. Bardzo fajne rzeczy. Jeszcze sos berneński ten. Jakiś taki. Okej. Też bardzo ciekawy. Masełko ziołowe, Jezu, ale no, to jest po prostu przepotężna, przepotężna bomba, nie? Ja zjadłem po pół tego steka, tam w sumie zupę, jestem mocno już najedzony. To potrafi nasycić. Ja jutro idę na siłownię drugi raz. <laughs> Jutro nie był planowany trening, ale po takiej ilości trzeba iść. To jutro urosnę po prostu od razu o parę centymetrów. Mm. Pycha. Super, dobra. Nie ma to tamto. Mm. Troszkę jeszcze, troszkę jeszcze podjemy. Zapakujemy sobie resztę, no bo szkoda by to było zostawić. No i człowiek nie jest taki, żeby kiełbasą nie przegryzł, także widzimy się pod Nyską, ale Saltę, jak lubicie tego rodzaju kuchnię, ja polecam. Mniam, aha, ceny, no sprawdźcie sobie na stronie, nie ma znaczenia. Wow, no i jesteśmy. Za mną jest już Nyska, ostatni punkt na planie naszej dzisiejszej kulinarnej wycieczki. Był Rzeszów. Byliśmy już w Krakowie, w Salcie. Teraz jesteśmy tu. No bo człowiek nie jest taki, żeby kiełbasą nie zagryzł takiego stejka argentyńskiego, czy też tam e, australijskiego. No, polska kiełbasa to polska kiełbasa. Tu jest ta najbardziej klasyczna od dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Ma to rzekomo działać, dwóch taksówkarzy założyło i nie wiem, czy do dzisiaj prowadzą. Na pewno odbierając zapytam, czy to ci właśnie panowie i dam wam znać, a potem sobie znajdziemy jakieś miejsce i wydam werdykt, gdzie kiełbasa najlepsza, czy w Tarnowie, czy w Rzeszowie, czy w Krakowie, czy tradycja, czy świeżość i młodość, czy wysoka cena powodują, że to, co nazywamy kiełbasą z grilla i tutaj też się pali na ogniu, także wszystkie trzy przygotowywane w podobnym stylu, w sensie, w sensie w podobny sposób, bo na ogniu. Wybaczcie, jestem już zmęczony, ale zaraz kończymy i widzimy się w następnym odcinku, ale na razie jeszcze ta kiełbaska. Dobra, super. A mógłbym dostać też, żeby sobie tak psiknąć. A w środku mam, okej, dobra, wszystko mam, tak? Dobra, świetnie, dziękuję pięknie. Elegancko. Co jest?
Te właśnie tych kiełbasach, nie?
No.
Te kiełbaski były wcześniej na pubie.
No.
Przy dworcu głównym.
Mhm.
Panowie pamiętają?
Nie, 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 nie ma opcji.
To, to było na pubie. I do tej pory są.
Są ci sami ludzie.
Ci sami ludzie? No to okej.
Tak, którzy sprzedawali na tak spod z okolic Tarnowa.
Elegancko.
Także można to historii poznać.
Historię Nyski oczywiście każdy jak chce, jest ona szeroko opisana w wszelkiego rodzaju mediach. E, jak już mówimy, my zaszczepiamy w was ciekawość historii, a nie opowiadamy wam ją w całości, bo warto samemu zwiedzić i sprawdzić. Kimże ja jestem, żeby ferować wyroki? Ja mogę wam tylko powiedzieć jak ja. I bardzo chętnie to zrobię. Chodźmy pod auto, tam będzie wygodniej. Dostaliśmy dwie takie kiełby. No to jest takie dwadzieścia centymetrów kiełbasy. Powstają metodą ekspresową. Naraz jest osiem e, nabitych na szpikulec i pan po prostu w ogniu je cały czas. Obawiam się, że nie, znaczy nie chcę być, nie chcę wróżyć, bo może się pomylę, ale dobra, powiem, bo myślałem, że tak być może będzie. Ona będzie raczej spieczona z zewnątrz, a w środku będzie prawie surowa, bo cały czas jest haratana w płomieniach. No nic, no, że to nie, no w Rzeszowie to było z pietyzmem, ja tam czekaliśmy tam z piętnaście minut pewnie, ale to ona wy, wytapiana była wręcz. No tutaj zobaczmy, nie, nie chcę jakby ten, jesteśmy pyk, weźmy sobie może jakieś światełko. Ze światłem powinno być lepiej, nie? Coś tu widać, tak wyglądają nasze kiełbasy. dwudziestocentymetrowe pytongi, tylko tak jak mówiłem, on jest, ona jest dziubana nożem w międzyczasie, pan ją tak siecze nieco. Dostaliśmy faneksowy, faneksowe saszetki. Saszetka z ketchupem i saszetka z musztardem pewnie. Dobra, mamy bagaja. Mamy też jedną bułę, ale buła jest z kategorii tych takich pompowanych. To nie jest to, co dostaliśmy, bo i Norbert, i ten pan, w sumie nie pamiętam imienia, przepraszam, ale bardzo pozdrawiam, bo był przemiły w Rzeszowie. Tam było skupionko na tym, żeby to nie było to pompowane, no to to jest to pompowane, nie? To, to nie jest to. Pewnie, chociaż nie najgorzej. Jest spoko. Kłamałem. Spoko bułka. Tylko tak wyglądała, ale zróbmy tak. Bo ja już jestem po tych dzisiejszych naszych wojażach, nie ukrywam, mocno pojedzony. Nie jest źle, bo jest dobra kiełbaska, ale z całym szacunkiem dla tradycji jest tak, jak myślałem i mogę to nawet udowodnić, bo tutaj widać w środku nierozpuszczony tłuszcz i to przy samej skórce, nie? Myślę, że teraz powinno to być widać. No jest sporo takich nierozpuszczonych w ogóle tutaj. O, tu jest taki tłuszcz. Spieczona po prostu dookoła, ugotowana lekko w środku, więc najsmaczniejsza, najfajniej wypieczona była ta w Rzeszowie, ale kosztuje trzydzieści pięć złotych za zestaw, który u Norberta możecie mieć za dwie dyszki. I też jest to bardzo fajna kiełbaska i można ją wysmażyć mocniej i też się Norbert na tym skupi. Tutaj trochę to jest już taka masuwa, jest kolejka i ładują. osiem kiełbas jest nabity dookoła, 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 zrzut, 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 next, next, next. Trochę odcinanie kuponów moim zdaniem. No, no. Taka prawda, to tak powiem. Ten program nazywa się Leliwy Subiekt, to jest Leliwy Kanał, ja jestem Łukasz. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A, tyle? Tyle, pa!